Życzyli sobie zdrowia, szczęścia i wesołych świąt. W siedzibie Urzędu Gminy odbyło się spotkanie opłatkowe dla gminnych radnych, sołtysów, kierowników wydziałów i jednostek budżetowych oraz księży. Spotkanie rozpoczął wójt Ireneusz Stencel i przewodniczący Rady Gminy Piotr Mach. Słowo Boże wygłosił ksiądz Piotr Lipkowski. Zatem przyjmijcie najlepsze świąteczne życzenia.
Witam wszystkich z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Życzę wszystkim przede wszystkim zdrowia, szczęścia. Będzie zdrowie, będzie szczęście, będzie wszystko. No i oby ten rok był może lepszy niż poprzedni albo następny, co były, i wszystkiego dobrego.
Z podziękowaniem za stary rok i żebyśmy się w nowym roku wszyscy spotykali i się dobrze czuliśmy, zdrowi.
I z okazji tych zbliżających się świąt, pięknych świąt Bożego Narodzenia, pragnę życzyć Wam wszystkim, aby przyjąć to Dzieciątko Jezus do swojego serca. Nie tylko w tym okresie świąt Bożego Narodzenia, aby ta troska o bliskość z Bogiem była takim priorytetem w codzienności, a Jego bliskość, doświadczenie Jego miłości na pewno też wpłynie na piękno naszych relacji z bliskimi, z drugim człowiekiem, ale też wpłynie na piękno naszych decyzji i wyborów, które dokonujemy w codzienności. Bo jeżeli one będą zgodne z wolą Bożą, z tym, co Pan Bóg względem nas sobie zamarzył, wymarzył, to w sercu będzie pokój, radość, a w relacjach międzyludzkich wzajemna życzliwość i łagodność. Co daj Boże, niech się wypełnia w naszym życiu. Szczęść Boże!